Naczyniowe skazy krwotoczne. Naczyniowe skazy krwotoczne polegają na przenikaniu erytrocytów przez osłabioną lub uszkodzoną ścianę naczynia. Skazy dzielimy na wrodzone i nabyte. Wrodzone często związane są z nieprawidłowościami tkanki łącznej lub nieprawidłowościami w budowie kolagenu. Do wrodzonych związanych z patologią naczyń należy choroba Rendu-Oslera-Webera, czyli wrodzona naczyniakowatość krwotoczna. Inną chorobą wrodzoną związaną z nieprawidłowością kolagenu jest zespół Marfana. Do nabytych patologii naczyń należy zapalenie naczyń, a do nabytych związanych z nieprawidłowością kolagenu należy stosowanie GKS, czyli glikokortykosteroidów. Typowe objawy to wybroczyny na skórze, łatwość w powstawaniu siniaków, spontaniczne krwawienie śluzowate, a także teleangiektazje, czyli małe czerwone plamki o średnicy około 2 mm, które bledną pod wpływem nacisku. W diagnostyce wykonuje się morfologię, elektroforezę białek surowiczych, elektroforezę białek moczu, stężenie krioglobulin. Krioglobuliny to białka, które wytrącają się w temperaturze poniżej 4 stopni. W normie nie powinny być obecne lub mogą być obecne w bardzo małych ilościach, a także oznaczenie miana przeciwciał, np. ANA i badania mikrobiologiczne. Leczenie polega na usunięciu przyczyny. Jeżeli przyczyną jest stan zapalny wywołany infekcją wirusową, np. HBV, czyli wirus zapalenia wątroby typu B, to stosuje się leki przeciwwirusowe. Jeżeli przyczyną jest choroba układowa tkanki łącznej, stosuje się leczenie immunosupresyjne. Przyczyną może być również niedobór witaminy C. Wtedy stosuje się suplementację tej witaminy. Jeżeli udaje się wyeliminować przyczynę, to rokowanie jest dobre. Dotyczy to głównie przyczyn nabytych. Wrodzone naczyniowe skazy krwotoczne mają gorsze rokowanie. Niektóre powikłania, takie jak rozwarstwienie aorty, są stanem zagrożenia życia.